Gdzie się podziały nasze tamte chwile z dawnych lat? Na ścianie ciągle wiszą fotografie pełne barw. Ty ciągle tam odpływasz, tam gdzie nie ma naszych serc. Może wyślesz tutaj mi w podarunku ciepły wiersz. Ten mały statek płynie pośród wielkich groźnych fal.
Siemaneczko, uszanowanie. Dzisiaj nadszedł piękny dzień, rozlewanie R S M-u na pszenicę. Może to troszki, może to przywcześnie, ale, ale co zrobisz? Trzeba strzelać. Niby już teraz są dni ciepłe, wegetacja już ruszyła. Zaraz pan Krzygo przyjdzie i pojedziemy na dwa zestawy. Jeden będzie z przyczepą, a drugi z opryskiwaczem. O! Widziałeś? Jeden sprzęt już chodzi. Palimy drugi. Tylko zobaczę, czy to woda je. Panie, zalej pan płynu! <laughs> Woda je. A zaczep? Zaczepu pewno nie ma. Kurwa. To jest zaczep. Tylko trzeba się gdzieś pługa pozbyć będzie. Dla jego. Pługa trzeba się pozbyć, panie Jacku. Dobra. To jest R S M dwadzieścia osiem. Kupiony jeszcze... O, jest końcóweczka też. Kupiony jeszcze, proszę państwa, w tamtym roku. Na jesieni gdzieś po niego jeździłem. <clears throat> Płaciłem za niego tysiąc sześćset osiemdziesiąt? Chyba. Dobra. A co on tak słabo pali? Panie Jacku, tylko nie za wysoko. Łuk, bo zaraz tam koło na zaczep.
Dobra. Tak se siedzę i tak se myślę, czy to jeszcze nie za wcześnie, aby. Chyba nie. R S M działa zresztą też od razu, to też może dlatego. Nawóz to można by było walić, ale napiszcie w komentarzu, czy to nie za wcześnie będzie zrobiona dawka tego R S M-a. Po kablu nie jeździmy, zwijamy kabel od śrutownika. Dobra. To będzie dawka sto osiemdziesiąt litrów na hektar. Taka dawka pójdzie. Kupiłem dzisiaj butniki w końcu, kurwa, nowe. Się założy. Butniki i chlapaki. Od razu. Dobra, teraz muszę coś z tym pługiem zrobić. Kur... Jakżeż to zrobić? Jakby tak złapać za przód i przodem to wyciągnąć. Kurwa, mać. Wyciągnąć to przodem, to bym to sobie później pług postawił. Tylko że to się tak mieści na słowo honoru tam w tych drzwiach. Burtę pasowałoby zamknąć, ale... Kurczaki. Dobra. Dobra, może przodem go wyciągnę. I pług sobie tutaj postawię. O. Bo przyczepa już tu nie będzie garażowana. Tak zrobię, panie. Tylko druga sprawa, czy tu się wyrobi, bo to na wstecznym będzie szło. Kurczaki. Zaraz zobaczymy. Ale teraz czy to przodem jadę? Kurwa, no to jest pytanie. Kurde. Dwa centymetry, bo... Kurwa. Zobaczcie, jak tu się mieści. Patrzcie, otwieram. Ile podniosę, o. Jakby to były opony szesnaście i dziewięć, to by już tu nie wjechał. A szkoda. Jednak to będzie kurwa źle, bo, bo teraz nie skręcę. Bo musiałaby przyczepa w tamtą stronę iść. Dobra. Kurczaki. Trzeba to uczepić. Chuj, musiało jednak tyłem. Dobra, panie. Zapięło. Dobra, poszło. <clears throat> Teraz dobrze wyjechać, aby.
No bo jak można wyjechać źle? Na burta aby zaraz nie... Kurwa. Widziałeś pan? Kur... No trzeba blokadę, kurwa. No teraz trzeba wyłączyć. No i teraz co, chuja? Coś pan narobił. Ja pierdolę. Chuj, zaraz wezmę z zamachem i pójdzie. Wezmę zamach. Poszło, kurwa. Ja chciałem szybko, żeby tutaj nie zaczepiło, ale jednak musowo było. Dobra. Uff. Oki, koło stanęło. Oba koła stanęły. Poślisko i się, i się trzebie jeszcze traktor na zakręcie. Prosto to by inaczej szedł. Dobra, o. Jedziemy. Trzeba zobaczyć w trzydziestce, czy jest paliwo jeszcze. Mamy dziesięć hektarów. Ciekawe, czy dzisiaj wszystko... Nie, wszystko na pewno dzisiaj nie pójdzie, bo dwa hektary na pewno nie da rady. Bo całkiem druga strona świata. No. Zamknąłem tam drzwi chociaż? Zamknąłem. Dobra. Ursus już gotowy i zwarty. Zetor się jeszcze nie przygotował. Jedziemy w końcu w pole. Ta pszenica też będzie dzisiaj do nawiezienia. Zaraz tu będzie kolejna.
Tutaj właśnie ta. Zboże ruszyło, kurde. Dobra pora na R S M. Dobrze, że nie, nie zwlekamy jeszcze. Bo się tak zastanawiałem, czy to jeszcze dawać, czy czekać, ale trzeba dawać. Krzycho popierdzielił, już go nie widać. Ja tu trochę wolniej jadę, bo nie chcę uchlapać traktora całego. Jakby ktoś mi tam zaraz pisał, że zamiast w pole na strajki jechać, to byliśmy i na strajku, i tu, i tam, i, i siam, w Dorohusku, i w Zosinie, i w nocy, i w dzień. Także obowiązek swój człowiek ma spełniony, także żeby nie było później, żeby jakieś tam sumienie człowieka nie dręczyło. Byłem, walczyłem o wolną Polskę. No nie wolno, tylko, no, <laughs> wiadomo o co chodzi. No wolno w sumie, no kurwa. Co nas zniewalać? Narzucając swoje kurwa jakieś dyrektywy i inne pierdoły. Jak nie mogli kurwa za drugiej wojny światowej Polski siłą przejąć, to teraz będą inaczej, w inny sposób. Dyplomatycznie teraz będą, kuźwa. Jacko, co to jakaś nysa w lesie stoi? Musi całować się przyjechały. Może to jakieś polowanie dzisiaj jest? Tam jakiś samochód stoi, tam stał. Kurwa, trzeba uważać, żeby nie uszczeliły gdzie. <clears throat> Dobra, kurwa.
Gdzie ten stoję, chuj.
Co?
Źle utryskiwacz stoi, ale nie.
O, tu się jeszcze tu pójdzie tu. Kurwa mać. Weź tam, albo tam.
To co, wyparowało? Tam to mocniej dusiło w nos.
No, tam to dodawało, bo może siarka, że, że była.
Ja tak nie.
Dobra. No jak żeśmy stanęły, bo poziom jest tutaj, tu był wyższy. Ale ja tu sobie przeleję. Kurwa. O. Karnister.
Ciężko wyczuć chwilę. Dobra. Kurwa, więcej na ziemię, no ale chuj. Kurwa. Jak żeś pan lał? Panie Jacku. Kurwa. Aj. Dobra. Trzeba by zobaczyć, czy jest powietrze tam w opryskiwaczu, bo tak pulsuje. Wałkiem stuka. No to. Drugi kawałek. Na szybkości. A tu jeszcze rzepak. Ani stalerzowany, ani nic chyba. Czy stalerzowany? Nie. Bo ten. Nic nie robione. Gdzieś coś jest z tym filtrem w opryskiwaczu. Lipa jakaś, bo kapie z niego cieknie. Nie wiem, czy, czy to wieczko u góry gdzieś. No ale w zimie on przecież nie, nie stał z wodą, żeby... No to. Zaraz przyjedzie Gieniek i zobaczymy. Mówiłem, żeby po obiedzie nie jechać, tylko przed. I są skutki teraz. Nie wysiadaj. I tak to idzie robota. Tu był w tamtym roku łubin, a teraz jest pszenica. No. Tu jest kawałek pszenicy. Tu taki zagajnik. I dalej jeszcze jest kawałek. To nie jest nasze pole. W dzierżawie. Jakby to było nasze, to by tych drzew tu nie było. No. Tylko weź to teraz, to jakby tak chcieć, to wylikwidować te drzewa i to roboty je. Kur... No tak. To by trzeba koparką wykopywać te korzenie pewnie. <clears throat> Normalnie to aż żal serca ściska. pięćdziesiąt pięć złotych u nas brutto pszenica. No, w porywach do sześćdziesięciu. Gdzie sens, gdzie logika z tą gospodarką, no ale masowo, nie dasz, będzie dupa. Jeszcze może dam R S M-u, jeszcze się kupi na pszenicę jeszcze raz kiedyś. Druga dawkę dać. No coś zapchane jest, kurde o. A. Zapchane. A to niczym nie odepcha teraz. Chyba że jakimś kurwa źdźbłem. Może teraz będzie chodzić. Dawaj pan. Kurwa, ręce się lepią z tego. Biegi się zakryszczyły, nic nie zrobi, musi na wstecznym jechać do domu, pięć kilometrów. <laughs> Jak one tu siały. Mijaki zostały dwa. Czy jakie niewiasty się upalały gdzie tutaj? W lesie. Dobra. Dalej z tego filtra się leje, kurde blade. Pan Jacek tu skończy. A ja jadę na inny kawałek. Zaleję się, będę ja robił, on pojedzie już na haciendę. Coś z tym filtrem jest, kurwa. Trzeba to będzie w domu przejrzeć tam. Co tam się stanęło? Kurde blade gęsi. No. Więc na drodze nalało jak na pole. Kur... Grzyby będą rosły zaraz jakie. Jeszcze tu trzeba zakręcić. Jak się leje R S M czy z tego Mausera to musowo, to trzeba tutaj odkręcić sobie, bo potraf, <laughs> bo by wzięło powietrze, nie miałoby którędy wchodzić, bo przewodem schodzi ciecz. Musiał być taki przewód z odpowietrznikiem jakiś taki. Rura i rura w, w rurze. Kurde. I ten. I ścisnęłoby za zbiornik. By się skurczył. I już by nie był taki sam jak wcześniej.
Nie daje mi spokoju, że z tego filtra się znowu trochę sączy. Albo pojechać kupić cały filtr jutro, kuźwa, z rana. Ileż on będzie kosztowało? Ze stówkę. Może lepiej. No. Albo uszczelkę spróbować u góry zmienić. Resztę się jutro ponawozi. Jeszcze hektar. Jeszcze jeden opryskiwacz rozleję. I basta na dzisiaj. O. Dobra. Dobra, panie. Coś z tym filtrem trzeba będzie zrobić. Może jako nowy pojadę, kupię jutro. Pierdolić się z tym. Dawaj pan. Jeszcze, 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 jeszcze. Może być. I lejem wodę. O, a żebym wycyrklował? No. O, tu się gdzieś kurwa z góry leje z tego gówna. Cały filtr taki kosztuje, patrzyłem teraz, pięćdziesiąt sześć złotych.
Tysiąc sześć?
Kupię nowy taki, oj chuj.
Było coś ślady. Tam tu wszędzie są ślady.
Dobra.
Zrobione. Ale zimno dzisiaj w polu jak Holender. Jeszcze ka... Mam jeszcze pół hektara. Akurat nie starczy. No i na dzisiaj nawożenie zakończone. Tyle, że mi starczyło. Jeszcze coś na dnie jest. Ten filtr pasowałoby wymienić, bo cieknie z niego. No nie wiem, ogólnie ten opryskiwacz tam pewnie długo już nie, nie pocipie. Gdzieś ta pompa jakoś dziwnie chodzi. Zobaczę dzisiaj, później zobaczę, czy on ma tutaj ciśnienie nabite. Kurwa, też dobre strony jest to końcówka zrobiona, no ale niech tam. Ciekawe, ile taka pompa kupić nową. Tylko czy to jest sens pchać pompę, czy nie lepiej kupić opryskiwacz drugi do R S M u. Dobra, ja to upłukam. Porządnie. Myję i jutro resztę robimy. Także co, zdróweczka, na razie. Z Panem Bogiem, trzymajcie się panowie i panie.